Zapraszam serdecznie wszystkie osoby urodzone drugiego kwietnia na Wasz króciutki horoskop obejmujący najbliższe dwanaście miesięcy. Cóż takiego będzie się działo w tym roku, który jest przed Wami, aż do kolejnych Waszych urodzin? A więc przede wszystkim pierwsza karta, która pokazuje nam tutaj aurę miesiąca, aurę tego, przepraszam, nie miesiąca, ale roku. Są to tutaj takie, taka karta związana z architekturą, z, z planami, z konkretnym tutaj jakimś takim wzorem, według którego będziecie prowadzić swoje życie, a więc jakiś może dotyczyć to rzeczywiście planów związanych z domem, z mieszkaniem, które tutaj sobie tam planujecie zrobić remont, czy też wybudować, zakupić, albo tutaj może być związany z czymś zupełnie innym, może dotyczyć każdej innej sfery życia, bo jest to po prostu karta planowania, karta takiego konkretnego już ustalania, dosłownie z ołówkiem w ręce, zapisywania, czego to ja chcę, a czego tutaj, że tak powiem, mieć nie mogę, tak? Czyli rysowania tego, co powinno być ujęte w tych najbliższych planach. Jest to karta bardzo pozytywna, pokazuje, że w tym roku będziecie mogli w końcu przystąpić do realizacji tych swoich planów, o których myśleliście wcześniej. Co będzie trudne? Karta krzyża pokazuje trudności, takie trudności z odcięciem się od pewnych, od pewnych związków, od pewnych kontaktów. A więc tutaj pod tymi kontaktami mamy, mamy na myśli, mam na myśli takie osoby, które są typowymi wampirami energetycznymi i w taki czy inny sposób przywiązały Was do siebie i teraz trudno będzie ten, z tego związku, z tej takiej współpracy, z tych kontaktów się odciąć. Dlatego też jeżeli jesteście, w, macie wokół siebie takie osoby i wiecie, dobrze wiecie już o tym, że powinny być te kontakty odcięte, to w tym roku postarajcie się zrobić to jakby z większą mocą, dokładniej, konkretniej już. Najpierw przemyślcie, a później znajdźcie sposób, żeby się odciąć, bo nie będzie to takie łatwe, jak się Wam wydaje tak na pierwszy rzut oka. Karta trzecia z kolei, będąca taką radosną niespodzianką w Waszym życiu, pokazuje tutaj, pokazuje tutaj możliwość zajścia w ciążę, pokazuje możliwość założenia rodziny, pokazuje również, zwraca uwagę fakt na to, że w Waszym życiu pojawi się osoba, która wypełni puste do, te, do tej pory miejsce i w sercu, i to wokół Was. Karta mówi o radościach związanych i z dzieckiem, i z nowymi planami, czyli coś, jakiś plan, projekt, projekt, który rodzi się od pewnego już czasu. Tutaj widzimy na pierwszej karcie, że on zaczyna się krystalizować, już go widać, a ta trzecia zapowiada, że w tym roku uda się go urodzić, tak? Uroda się go tutaj już wziąć na ręce i zacząć się z nim do niego przytulać, tak? <laughs> Czyli po prostu metaforycznie chodzi o to, że będzie można naprawdę się z rezultatów tego swojego planu cieszyć, czego Wam oczywiście bardzo, bardzo serdecznie życzę. Niech te Wasze plany, moje kochani, się realizują i dają Wam pełne szczęście. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.